Pionier i przedsiębiorca, złoczyńca, który chciał zabijać, praktyk libertarianizmu, który chciał dobrze, przestępca, który w pościgu za pieniądzem zrobi wszystko. To tylko garstka opinii wokół postaci Rossa Ulbrichta, założyciela jednego z pierwszych większych darknetowych marketów, gdzie nielegalne dobra można było zamówić od ręki z dostawą do domu, płacąc kryptowalutami. Sprawa tego człowieka szczególnie ostatnio ponownie wróciła na światło dzienne, tym razem z uwagi na fakt, że po 11 latach odsiadki Ross został wypuszczony z więzienia tuż po tym, gdy uniewinnił go nowy prezydent USA Donald Trump. Jednak jak w ogóle do tego doszło? Oraz dlaczego tak właściwie Ross Ulbricht dostał wyrok 2 dożywoci i 40 lat więzienia za stworzenie niepozornego internetowego serwisu ogłoszeniowego? I tym akcentem zapraszam do oglądania. Siema, czy lubicie czasem w coś pograć, ale nie macie już zbytnio w co grać? Z pomocą przychodzi sponsor tego filmu, Return of the Saiyans. To darmowa gra MMORPG, która przenosi was do otwartego świata inspirowanego anime Dragon Ball. To jest jeden z tych anime, które muszę wreszcie obejrzeć, nie mogę się za to zabrać. W grze możecie wybrać swojego ulubionego bohatera i natychmiast wyruszyć na przygodę. Przygodę, podczas której zbieracie drużynę i tworzycie najpotężniejszy klan. W grze można zdobywać punkty PvP podczas intensywnych potyczek z innymi graczami. Uczestniczycie w taki sposób w wyjątkowych wydarzeniach. Trenuj swoją postać, ulepszaj swój ekwipunek, eksploruj tajemnicze dungeony i wraz z drużyną tocz epickie walki Open PvP o dominację nad Future Earth. Rejestrując się z linku w opisie z kodem SHOP otrzymasz darmowe 3 dni premium. Także zapraszam do linku w opisie na dole i wracamy do filmu. Młody Ross Ulbricht wychowywał się w Austin w Teksasie. Kończąc szkołę średnią w 2002 roku, wybrał następnie studiowanie fizyki na uniwersytecie w Dallas. Po drodze podjął też naukę w Pensylwanii, gdzie pracował nad zostaniem inżynierem materiałowym. I to nie ma absolutnie żadnego znaczenia, bo on był po prostu chłopakiem, jakich było wielu. Tak naprawdę nie odstawał za bardzo od normy i nie miał nigdy większych problemów z prawem. W trakcie studiów bardzo zaczął interesować się nurtami libertariańskimi. Wedle doktryny na przykład agoryzmu, czyli lewicowo-libertariańskiej myśli, żeby wszyscy mogli dobrowolnie się umawiać i dogadywać jak chcą. W agoryzmie szczególny nacisk kładzie się na instytucję tzw. szarej strefy, czyli wolnej od kontroli państwa strefy rynku, gdzie nikt nikogo nie pyta co, ile i za co zapłacił, bo wszystko dzieje się przez preferowalnie nienamierzalne transakcje. I zaznaczam to, bo jego poglądy intensywnie widać zarówno w jego działalności, w jego dziełach, jak i w jego późniejszej linii obrony. Zatem co dokładnie zrobił Ross Ulbricht? Cóż, lepiej tak naprawdę z obecnej perspektywy zapytać, czego on nie zrobił. Ross od samego początku bycia młodym dorosłym próbował działać w różnych biznesach. Na początku chciał grać na giełdzie i robić gry, a gdy to się nie udało, to założył sklep online z książkami Good Wagon Books. I choć również ten interes nie przyniósł pożądanego sukcesu, stanowił on nieformalne podwaliny pod jego biznesowy strzał w dziesiątkę. Podbój rynku, gdzie praktycznie nie ma konkurencji. Jego wolnościowe poglądy połączone z zainteresowaniami i doświadczeniem Stworzyły wybuchową mieszankę, która nie mogła eksplodować w inny sposób niż poprzez stworzenie pionierskiego projektu strony internetowej, gdzie wasze ulubione używki są na przecenie w tym tygodniu. I to wszystko miało miejsce już w lutym 2011 roku. Właśnie wtedy oficjalnie działalność rozpoczęło jego największe życiowe dzieło, strona Silk Road, czyli w dużym skrócie takie Allegro, tylko że z nielegalnymi rzeczami i na dark webie i wszystko kupowało się kryptowalutami. Nazwa strony pochodziła od historycznego jedwabnego szlaku, czyli trasy handlowej łączącej Chiny, Indie i Europę. Doprawdy poetyckie. I równie poetycki był jego pseudonim jako administratora całej operacji, czyli Dread Pirate Roberts. To z kolei nazewnictwo zapożyczone bezpośrednio z powieści Williama Goldmana z 1973 roku Narzeczona księcia. I był to o tyle sprytny pseudonim, że sugerował, iż konto to mogło równie dobrze prowadzić kilka osób, co Ross później próbował wykorzystać w linii obrony. I co jest równie dobrze lekkim przegięciem, bo Dread Pirate Roberts idealnie pasował głównie do samego Ulbrichta, bo był to taki libertariański siewca wolności, który tylko umożliwia sprzedawanie złych rzeczy, które jednak nie są takie złe, bo chcącemu nie dzieje się krzywda. Swoje światopoglądowe peany często zresztą postował pod swoim pseudonimem na Silk Road. Cześć wszystkim. W sumie więcej czytam niż postuję na tym forum, a jak już coś napiszę, to rzadko kiedy dotyczy to osobistych spraw. Z jakiegoś dziwnego powodu jestem w nastroju, żeby na chwilę zatrzymać rewolucję i podzielić się z wami paroma sprawami. Wszystko, co dzieje się za kulisami serwisu, owiane jest tajemnicą. Dużo rzeczy dzieje się bardzo szybko i jest to stresujące, więc rzadko kiedy mogę przyjrzeć się temu, co tutaj robimy i jak niesamowite to jest. Jednak kiedy mam już okazję to wszystko zauważyć i docenić, jestem przepełniony inspiracją i nadzieją na lepsze jutro. Oto mała historia o tym, co mnie inspiruje. Przez lata byłem frustrowany i pokonywany przez nieprzekraczalne bariery między stanem obecnym a światem, którego pragnę. Długo i ciężko szukałem prawdy o tym, co jest właściwe i o tym, co takie nie jest, oraz ogólnie na temat dobra ludzkości. Kłóciłem się, dyskutowałem, uczyłem się i czytałem dzieła wspaniałych osób w poszukiwaniu tej prawdy. Wszędzie, gdzie spojrzałem, widziałem państwo oraz koszmarne efekty, które niesie ono dla ludzkiej duszy. To wszystko było strasznie depresyjne, jak wycieczka z cudownego snu do małej klatki bez wyjścia. Ale po drodze zauważyłem również inne wolne dusze, starające pozbyć się łańcuchów, próbujące zrobić co tylko mogą, by służyć innym oraz sobie samym wraz z ich najbliższymi. Dostrzegłem magiczne i potężne dobro, dające o sobie znać na rynku. To jak wspiera ono współpracę, grzeczność i tolerancję. To w jaki sposób koordynuje akcje wszystkich na tej planecie, to jak tworzy dobrobyt, gdzie nic się nie marnuje i gdzie moc, odpowiedzialność płyną do tych, którzy na to zasługują. To jest poza ludzkim poznaniem i pojęciem. Znalazłem lepszą drogę, ale nie znałem żadnej drogi, by się do niej dostać. Niedługo minęło, może rok albo dwa po tym olśnieniu, gdy kawałki zaczęły się układać, tworząc praktycznie Silk Road. I co to była za podróż? Nie czuję już dłużej żadnej frustracji. Tak naprawdę jestem spokojny, wiedząc, że każdego dnia mogę zrobić więcej, by współtworzyć i budować naprawdę rewolucyjny i w pełni wolny rynek. Chodzę z wysoko podniesioną głową, chodzę wolny, wiedząc, że moje działania odbierają infrastrukturę, która sprowadza na nas opresję.
Jak zatem widzicie, Silk Road dla Rossa Ulbrichta nie było wyłącznie źródłem zarobku, nie było sklepem, z którego brał sobie prowizję i szedł sobie z siankiem do domu. To był wyjątkowo światopoglądowy projekt, to było jego dziecko. Jednak ta działalność to nie był Caritas i pieniądze też mu nie śmierdziały. Silk Road w krótkim czasie zaczął zarabiać bowiem przepotężne ilości gotówki. Szczególnie, że strona bardzo dynamicznie się rozwijała, co chwilę zyskując nowych kupców i nowych klientów. W szczycie chwały strona oferowała łącznie usługi dla ponad 100 tysięcy kupców. W serwisie zostało przeprowadzonych 1 299 465 transakcji. Owe zapewniły ponad 9 milionów bitcoinów obrotu oraz 614 tysięcy bitcoinów zysku. Przez okres 2,5 roku serwis wygenerował w taki sposób 183 miliony dolarów obrotu oraz 13 milionów dolarów zysku na podstawie samej wartości bitcoinów w momencie transakcji. Z powodu wzrostu wartości kryptowaluty na przestrzeni lat wiele źródeł podaje liczby rzędu miliardów dolarów. I choć przeliczanie tego na współczesne wartości pieniędzy nie ma zbytnio sensu, udowadnia, że jeśli Ross gdzieś odpowiednio schował przed służbami jakąkolwiek ilość kryptowaluty, to po obecnym wyjściu z więzienia raczej nie ma już na co narzekać i nie będzie musiał już nic w życiu robić. Jednak ten high life nie trwał zbyt długo, bo śledczy przez większość tego czasu byli już na ogonie Rossa Ulbrichta. Wystarczyło już wtedy znaleźć jakiś słaby punkt i złapać Rossa najlepiej na gorącym uczynku. Bezpośrednio z materiałów dowodowych w śledztwie wynika, że pierwszą wzmiankę o Silk Road odkryto na forum dla wielbicieli wszelkich używek, gdzie pewien użytkownik Altoid reklamował stronę jako polecane źródło już w styczniu 2011 roku. Inny, ale prawdopodobnie ten sam Altoid, Silk Road reklamował też na innym forum Bitcoin Talk. I kilka miesięcy później ten sam użytkownik Altoid na Bitcoin Talku szukał już pomocników do dużego kryptoprojektu, podając maila do kontaktu rossulbricht@gmail.com. Wtedy wystarczyło tak naprawdę już złapać Rossa na gorącym uczynku, żeby sprawa była najpewniejsza i tyle. Jednak łatwiej powiedzieć niż zrobić. Po drodze Ulbricht jeszcze bardziej się wkopał, bo ze swojej własnej strony zamówił fałszywe dowody tożsamości ze swoim wizerunkiem, z czego tłumaczył się, że w sumie każdy mógł mu takie zamówić. Służby wciąż intensywnie śledziły Ulbrichta miesiącami i w końcu natrafiła się odpowiednia okazja. Gdy Ross korzystał z laptopa w publicznej bibliotece w San Francisco, agenci zaaranżowali kłótnię pary będącej w jego pobliżu tak, by na chwilę odsunął się od swojego komputera. Komputera, który w przypadku zamknięcia natychmiast zaszyfrowałby wszystkie dane. I właśnie dlatego akcja musiała być taka spontaniczna. Gdy Ross nie pilnował swojego komputera, jeden z agentów FBI podszedł do ekranu i natychmiast zrobił legendarne już zdjęcie. Zdjęcie konsoli administracyjnej tej pionierskiej darknetowej operacji. I właśnie już wtedy, bez żadnych wątpliwości, Ross Ulbricht mógł być aresztowany za prowadzenie Silk Road. Oskarżono go o cały szereg przestępstw, od prowadzenia nielegalnej działalności, sprzedaż narkotyków, aż po pranie brudnych pieniędzy. Jednak samo prowadzenie jego nielegalnej operacji to nie było wszystko. Ross bowiem miał kilka ciemnych sekretów, a interes, który prowadził, wymagał od niego wyjątkowo ekstraordynaryjnych działań. W prywatnych korespondencjach administratora serwisu śledczy doczytali się bowiem zlecania przez niego płatnych zabójstw dla różnych wrogów jego interesu, spośród których przynajmniej jedno takie zlecenie było spreparowane bezpośrednio przez agentów FBI, a o reszcie dowiedziano się dopiero z przejętych korespondencji. I choć te rzekome zlecenia zabójstw były bardzo wyrafinowanym skamem przeprowadzonym na Dread Pirate Robertsie, jego intencje były prawdziwe, a sam Ross rzeczywiście myślał, pisząc te wszystkie wiadomości i zlecając co zlecał, że jest ostatecznym panem życia i śmierci. W szczegóły bardzo mrocznych korespondencji, jak i wielu innych manifestów Rossa zagłębiam się w moim innym ponadgodzinnym filmie na temat Silk Road, do którego obejrzenia serdecznie zapraszam. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, jak wyglądała cała sprawa od kuchni i macie wolną jakąś chwilę, to obejrzyjcie, warto. Jednak w tym materiale skupimy się dalej na wyroku i samej drodze Ulbrichta do wolności. Sprawa Rossa Ulbrichta zaczęła być procedowana w styczniu 2015 roku. I tak naprawdę Ross był już skazany w maju tego samego roku. 2 dożywocia i 40 lat więzienia bez możliwości zwolnienia warunkowego. Dodatkowo 183 miliony dolarów do zapłacenia jako zadośćuczynienie za prowadzenie tego typu interesu, która to kwota była bazowana głównie na wartości sprzedanych przez jego stronę dóbr. Wyrok był wyjątkowo surowy, ale kluczowy z punktu widzenia pionierskości jego czynów. Pierwszy poważny wyrok związany z tego typu działalnością musiał stanowić bowiem sygnał dla innych potencjalnie idących w jego ślady, by nie rozważali takiej kariery. Śledczym wyjątkowo nie podobały się kwestie zlecanych przez niego zabójstw, o których mówiłem wcześniej. Jednak jako że końcowo nikt na nich nie ucierpiał, to nigdy nie dostał za to dodatkowych zarzutów, ale z pewnością nie pomagało to w jego próbach zmniejszenia wyroku, tudzież wydostania się z więzienia. A takich prób było wiele i to mimo tego, że efekt końcowy nie był gwarantowany. Ross z rodziną i prawnikami intensywnie walczyli o pewną drugą szansę. Ulbricht odwoływał się od wyroku do Sądu Apelacyjnego USA już w styczniu 2016 roku, zaznaczając chociażby, że prokuratura bezprawnie zataiła dowody nadużyć agentów DEA w śledztwie dotyczącym Silk Road, za które to nadużycia dwóch agentów było nawet prawomocnie skazanych. Obrona argumentowała również, że wyrok jest wyjątkowo surowy, zbyt surowy. Końcowo sąd nie przychylił się do skarg Rossa, podtrzymując decyzję sądu niższej instancji. Jednak Ross się nie poddawał. W grudniu 2017 złożył specjalny wniosek do Sądu Najwyższego USA, prosząc Trybunał o ponowne rozpatrzenie jego apelacji w kwestiach dowodowych i wyroku. W petycji o sprawę Ulbrichta zadano pytanie, czy beznakazowe przejęcie informacji o ruchu internetowym danej osoby bez uzasadnionych podejrzeń narusza czwartą poprawkę do Konstytucji USA i czy szósta poprawka do Konstytucji USA pozwala sędziom na znalezienie faktów niezbędnych do wydania nieuzasadnionego wyroku. Z czego ta czwarta poprawka brzmi następująco. Prawo ludu do nietykalności osobistej, mieszkania, dokumentów, imienia nie wolno naruszać przez bezzasadne rewizje i zatrzymanie. Nakaz w tym przedmiocie można wystawić tylko wówczas, gdy zachodzi wiarygodna przyczyna potwierdzona przysięgą lub zastępującym ją oświadczeniem. A szósta poprawka brzmi tak. Przy ściganiu przestępstw przysługuje oskarżonemu prawo do szybkiego i publicznego procesu przed bezstronnym sądem przysięgłych tego stanu i okręgu, w którym przestępstwo zostało popełnione. Określenie tego okręgu musi wynikać z wydanej uprzednio ustawy.
21 niezależnych ekspertów związanych ze sprawą złożyło 5 opinii w celu wsparcia Ulbrichta przed sądem, w co włączyły się chociażby takie organizacje jak Krajowa Gildia Prawników, Amerykański Czarny Krzyż, Fundacja Reason, Sojusz na Rzecz Polityki Narkotykowej czy Fundacja Downsize DC. Pod koniec czerwca 2018 Sąd Najwyższy Stanów Zjednoczonych oddalił skargę Ulbrichta, odmawiając ponownego rozpatrzenia jego apelacji. Po drodze w 2020 pojawiła się plotka pochodząca z artykułu Vanity Fair, jakoby Ross miał odrzucić ofertę redukcji wyroku do 10 lat w zamian za kluczowe informacje. Jednak później zastępca prokuratora Timothy Howard, współodpowiedzialny za prowadzenie sprawy, przyznał, że taka propozycja nigdy nie miała miejsca, ani nigdy nie była w żaden sposób zasugerowana Rossowi czy jego obronie. Howard stwierdził jednak, że ugoda obejmująca minimum 10 lat więzienia była co prawda omawiana na ostatniej konferencji przedprocesowej w grudniu 2014 roku. Jednak zdecydowanie zalecano maksymalną karę dożywotniego więzienia w oparciu o wytyczne wyroku. Między apelacjami wyroku Ross z obroną jednak nie próżnowali. Ciągle pracowali oni bowiem nad tym, żeby sprawa była szczególnie głośna na podatnym dla Rossa gruncie, wśród libertarian. Po aresztowaniu Rossa jego matka, Lynn Ulbricht, zainicjowała kampanię na rzecz zmiany wyroku i wcześniejszego zwolnienia jej syna. Ruch Free Ross zdobył szybko ponad 500 000 podpisów w petycji. Kampania ta szczególnie wspierana była przez libertariańskich polityków, zwolenników reformy więziennictwa czy członków społeczności kryptowalut, spośród których wielu postrzegało Ulbrichta jako pioniera bitcoina, który wprowadził jego powszechne użycie za pośrednictwem swojego Silk Road. W taki sposób na przykład libertariański kongresmen Thomas Massie wzywał publicznie do złagodzenia wyroku Ulbrichta, a libertariańska fundacja Reason zbierała środki na działalność ruchu Free Ross. No i ostatecznie sama kandydatka amerykańskiej partii libertariańskiej na prezydenta Jo Jorgensen opowiadała się za jego ułaskawieniem. Za Rossem opowiadał się też amerykański senator Rand Paul czy inny niezależny kandydat na prezydenta Robert Kennedy Jr. i bardzo wielu innych polityków, działaczy czy biznesmenów o poglądach około libertariańskich. Cała lista wspierających ruch Free Ross znajduje się na stronie freeross.org, gdzie znajdziemy również inne materiały broniące Ulbrichta. Ze strony można dowiedzieć się chociażby o wyrokach innych przestępców za podobne czyny. W taki sposób sprzedawcy złych substancji na stronie Ulbrichta, czy nawet założyciele samego następcy Silk Road, Silk Road 2.0, dostali o wiele mniejsze wyroki niż sam pionier darknetowego e-commerce. Ze strony dowiemy się również, że Ross Ulbricht ciężko pracował nad resocjalizacją i że zmienił się jako człowiek i zasługuje na drugą szansę, a poza tym popatrzcie na tych wszystkich poważnych ludzi, co chcieliby go przytulić. No wybaczcie, ale tam są użyte po prostu takie najtańsze, jakie możecie sobie wyobrazić, sztuczki socjologiczne i cała strona robi tak naprawdę z Rossa jakiegoś bezinteresownego anioła, kompletnie Ignorując to, co zrobił. No ale tak działa marketing i z drugiej strony to oni nie mogli tam pisać nic złego o Rossie, no bo taki jest sens tej całej strony, żeby jakkolwiek go wybielić. Ale jak to wszystko się czyta, to trzeba mieć na uwadze, że on naprawdę przez chwilę myślał, że zleca zabójstwa innych osób. I gdyby tylko był postawiony w takiej sytuacji, tylko bez jej upozorowania, to prawdopodobnie i tak by to zlecił. Tylko że ucierpiałyby na tym prawdziwe osoby. Ale nie no, przecież takie coś w ogóle nie miało miejsca, no to zapomnijmy o tym. Patrzcie, Silk Road to jego pierwszy konflikt z prawem, no i jeszcze wszystkie jego zarzuty dotyczą przestępstw nieprzemocowych. No ale jak już pewnie dobrze wiecie, bo zaspoilerowałem to na samym początku, Ross Ulbricht końcowo z tego więzienia wyszedł. Jego działania, działania jego rodziny, prawników i rzeszy fanów z libertariańskiej bańki albo innych wolnościowych wielbicieli kryptowalut nie poszły na marne. Bo w trosce o ich głosy nikt inny jak sam Donald Trump uznał, że gdy tylko zostanie prezydentem w 2025 roku, to Rossa Ulbrichta ułaskawi.
On day one, I will commute the sentence of Ross Ulbricht to a sentence of time served.
No i w praktyce zrealizował tę swoją obietnicę z Krajowej Konwencji Libertarian 2024. Tak właśnie się stało. Ross 21 stycznia 2025 roku formalnie był już wolnym człowiekiem.
Last night, Donald Trump granted me a full pardon. I was doing life without parole. I was locked up for more than 11 years, but he let me out. I'm a free man now. So let it be known that Donald Trump is a man of his word. Thank you so much, President Trump, for giving me this amazing blessing. I'm so, so grateful to have my life back, to have my future back, to have this second chance.
Jednak co sprytniejsi mogą zwrócić uwagę, że skoro Ulbricht siedzi w więzieniu co najmniej od jakiegoś 2015, a Trump już w 2016 rozpoczynał swoją pierwszą kadencję, to dlaczego nie uniewinniono go wcześniej? Cóż, administracja Trumpa rozważała wcześniejsze zwolnienie Ulbrichta, jednak końcowo uznano, że to wówczas była jeszcze gra nie warta świeczki i może to nie zagrać z konserwatywnymi wyborcami prezydenta, którzy sami często w służbach i policji pracują, a tu nagle ułaskawienie cyberbarona złych substancji. Poza tym sprawa Ulbrichta była pewnego rodzaju przykładem dla innych chcących pójść w jego ślady, by nie próbowali. I właśnie stąd wynikały te dylematy. Poza tym za pierwszego Trumpa sprawa Rossa była świeżą raną, apelacje były w toku i Ulbricht siedział jeszcze trochę krótko za swoje przewinienia. A teraz po ponad 10 latach odsiadki nie sposób już powiedzieć, że na przykład został bezkarny. I co teraz? No tak naprawdę to sam jestem ciekaw, czy o Rossie kiedyś jeszcze będzie głośno. I naprawdę nie mogę się doczekać pierwszych wywiadów z jego osobą. A może Ross zdecyduje się być bardziej cichy? Ross przez to uniewinnienie został tak naprawdę skazany na dożywotnie bycie zapraszanym do różnych podcastów libertariańskich. Na pewno będzie u Joe Rogana i u innych tego typu podobnych ziutków. Jednak dodatkową ciekawostką jest to, że bardzo prawdopodobnym jest, iż Ross ma rzeczywiście jakieś ukryte zasoby w kryptowalutach. Choć oficjalnie i tak miał ich w bród, zdecydował się je jednak oddać na rzecz wcześniej wspomnianego zadośćuczynienia w kwocie 183 Milionów dolarów za prowadzenie swojej strony, no i w toku postępowania resztę bitcoina o wartości skromnych paru miliardów dolarów według współczesnych cen również postanowił po drodze porzucić, by walczyć o lepszy wizerunek przed sądami i społeczeństwem. Wszystko za sprawą sytuacji z 2021, kiedy odkryto nowy zasób ponad 50 tysięcy bitcoinów należących wcześniej do Rossa, które przejęto od hakera w listopadzie 2021, po tym gdy jeszcze za czasów świetności Silk Road zostały one z tej strony skradzione. To obecnie stanowi wartość kilku miliardów dolarów, więc wychodzi dość spora różnica, która trafi pod opiekę Departamentu Sprawiedliwości USA. A co wy sądzicie o uniewinnieniu Rossa Ulbrichta? Czy jego wyrok był w ogóle słuszny? Jaką karę wymierzylibyście mu wy? I czy końcowo zgodzilibyście się na jego uniewinnienie? Koniecznie dajcie znać w komentarzu. Z ciekawością poznam wasze zdanie o tej sprawie. Trzymajcie się w tym internecie. Dziękuję bardzo.